Witam serdecznie podczas tegorocznych targów Windoortech. Jesteśmy na stoisku Wegoma. Firma istnieje ponad 40 lat. W Polsce już ponad 20 lat funkcjonujemy. Ja prowadzę firmę od 2003 roku. Firma mieści się w Karminie, niedaleko Śmigla, w drodze Poznań-Wrocław. Naszym głównym kierunkiem działalności są maszyny do obróbki profili, zwłaszcza branża okienno-drzwiowa. Wegoma jest dostawcą szeregu maszyn, które znajdują zastosowanie do obróbki profili. Są to m.in. piły jedno- czy dwugłowicowe z prostym sterowaniem manualnym, z przymiarami lub sterowaniem elektronicznym wieloosiowym. Piły najbardziej zaawansowane to piły pięcioosiowe z różnymi średnicami tarcz od 200 mm do 600, a nawet mieliśmy klienta, który zamówił piłę ze średnicą 1,5 metra do cięcia bardzo dużych profili. Oprócz tego mamy też frezarki, wiertarki, kopiarko-frezarki, centra obróbcze do frezowania, cięcia, wiercenia, które obrabiają wszystkie te profile, które klienci chcieliby pofrezować czy pociąć. Mamy też piły panelowe do cięcia i obróbki płyt, zarówno drewnianych, jak i tak zwanych alukobondów, rejnobondów, piły do przecinania metali typu taśmowe, typu tarczowe. Posiadamy też szereg maszyn nietypowych, które jesteśmy w stanie dla klientów zaproponować. Jesteśmy też producentem swoich maszyn, które wykonujemy na specjalne zamówienie klientów i dostarczamy maszyny do obróbki różnych materiałów, nie tylko plastik, nie tylko aluminium, ale i stal, a także drewno. Jeśli chodzi o branżę aluminiową, to posiadamy oczywiście również zaciskarki narożników. Są to maszyny jedno-, dwu-, a także czterogłowicowe, gdzie możemy zacisnąć w jednym cyklu 4 narożniki. Jednak najpopularniejsze są to maszyny jednogłowicowe. Na targach pokazaliśmy maszynę zarówno analogową, która została dedykowana do większych profili z możliwością mocowania noży do 150 mm i z funkcją małego okna pozwalającą na zaciśnięcie mniejszych okien niż to było możliwe dotychczas. Dodatkowo mamy też maszynę CNC sterowaną 12 osiami, która pozwala na bardzo szybką zmianę pomiędzy jednym a kolejnym systemem profili. Dzieje się to automatycznie po wyborze konkretnego programu. Wszystkie noże przesuwane są automatycznie, góra, dół, przód, tył, i jedna para noży lewo-prawo i dzięki temu możemy zaciskać profile z przesuniętymi komorami przy zastosowaniu tych samych narzędzi do każdego systemu. I tylne widełki, które nam centrują i ustawiają głębokość zaciskania, są też przesuwane za pomocą dwóch osi. Jest to bardzo fajna automatyczna maszyna, która sprawdza się w zakładach, które często zmieniają systemy i mają mało seryjne produkcje i dzięki temu zyskujemy bardzo dużo na czasie przezbrajania z jednego systemu na drugi, gdzie nie musimy tutaj operatora wyposażyć w żadne narzędzia, dlatego że wszystko dzieje się automatycznie. Dodatkowo jako Wegoma Polska dokonaliśmy tutaj pewnej inwencji, dołożyliśmy specjalne mocowania do noży i możemy zaciskać nawet do 160 mm wysokości profili. Tego tutaj myślę, że na targach żadna z konkurencji nie ma, a jeżeli chodzi o maszyny CNC, to jest to najbardziej zaawansowana maszyna posiadająca taką wysokość zaciskania. Wegoma posiada zespół wykwalifikowanych specjalistów w zakresie mechaniki, programowania, elektroniki, automatyki. Jako firma posiadamy oczywiście magazyn narzędzi, magazyn maszyn. Jako jedna z niewielu firm posiadamy sporo maszyn na magazynie, zarówno nowych, jak i używanych. Mamy bardzo dobrych serwisantów, którzy pracują już ponad 10 lat w naszym zespole. Od tego roku wprowadziliśmy też możliwość obróbek, które wykonujemy dla naszych klientów, którzy nie są w stanie zakupić nowej maszyny lub nie są w stanie wykonać tego na maszynie, którą posiadają. I mamy na centra obróbcze na magazynie, na których możemy wykonywać zarówno cięcie, jak i frezowanie.